No siema, siema. Zapewne zastanawiacie się, dlaczego ja tak bardzo właśnie lubię Grę o Tron. Nie wrzucałem filmów ostatnio bardzo długo z Gry o Tron ze względu na to, że nie były one popularne. Ale musicie zdawać sobie sprawę z jednej rzeczy. To jest naprawdę fajna gra. Szczególnie, że teraz, na przykład czysto hipotetycznie, ja e, jedyne co kupuję do tej gry, tutaj jak widzicie, to są skiny. A teraz wam pokażę, ile kosztuje taki skin. Taki skin kosztuje, to się nazywa przepustka Westeros. Wykonujemy tutaj jakieś zadania. Jak widzicie, niektóre co tydzień wykonuje się, ma się inną gamę zadań. Zazwyczaj są to te same zadania tak naprawdę, ale tutaj już mniejsza o to. I jak możecie sami zauważyć, po wykonaniu zadania dostaje się punkty, następnie przechodzi się na dalsze poziomy i na poziomie w tym momencie siedemdziesiątym dostajemy skórkę. Tak po prostu. I teraz kwestia wygląda tak, że ja tych skinów już mam co najmniej kilkanaście, ale to jest tylko jedna z takich rzeczy. Aktualnie posiadam tego skina, on jest pod polowanie, bo każdy skin ma aktywną premię oraz premię bierną. Więc tutaj to jest akurat y, fajne, że nie łączą się te wszystkie premie, gdyż wybieramy sobie po prostu skina. Ok, kolejna rzecz to grafika. Grafika moim zdaniem jest dużo ładniejsza niż w większości tego typu właśnie. No fakt, że gra jest tutaj na komputer, aczkolwiek tak jak mówiłem, na telefonie, na przeglądarce można nawet na niej grać. I widzę, że ludzie tutaj bardzo często mówią, że właśnie w taki sposób grają. Kolejna sprawa, jaka jest fajna, taka, że jestem w mega mocnej polskiej tutaj gildii, jak widzicie. Znaczy to jest ta sama, w której byłem poprzednio, tylko nazwę żeśmy zmienili. I powiem wam, że tutaj dwanaście miliardów mocy to jest sporo, ogólnie rzecz biorąc. I podbiliśmy główną bazę, czyli tak zwaną królewską przystań. Jeżeli podbija się taką przystań, to można sobie wybrać taką ramkę. I w każdej wysyłanej wiadomości będzie nam pokazywało, że mamy taką sobie ramkę. Ja tutaj akurat jestem teraz na eko. Mm, tutaj to są eko itemy do zbierania. Na niebieskim wszystko można zrobić do maksymalnie złotego tutaj poziomu. Nie ma czegoś takiego jak mistyczny, e, tak jak jest to na przykład w Lordsach. Ok, i tutaj mamy sobie na przykład pojawiające. Pojawiające to jest ramka tego, jak będzie wyglądało, kiedy będziemy my coś pisać. Ok, ale tego akurat nie mamy. Nie mam żadnej tutaj, więc no bo wiadomo, tutaj można mm, sobie to kupić, ale ja tam nie będę tego kupował. Miałem już, gdybym nie, nie został wyzerowany dwa razy, bo zostałem niestety, ale dosyć szybko się woje odrabia, to miałbym już chyba z dwieście milionów mocy.
No ale niestety jeszcze mi się nie udało od tutaj odblokować te czwórek, ale diaksy idą y, jak burza. No więc y, coś czuję, że jeszcze maksymalnie miesiąc i będą. Ok, to mamy tutaj tytuł. To jest pokazane, jak ktoś kliknie na nas, a tutaj takie właśnie, jeżeli chodzi o ramki. Rycerz dowódca, czyli osiągnij pierwsze miejsce na placu ćwiczebnym. E, jak tu jest, masz, loguj się dziewięćdziesiąt, przez dziewięćdziesiąt dni z rzędu. Tu mamy taką jubileuszową, która była właśnie za rok tutaj, e, można by powiedzieć, mm, zeszły, więc już trochę jednak gramy, jakby nie patrzeć w tego gota. I powiem wam, że moja gildia naprawdę jest fajna. Od stu milionów mocy przyjmujemy. No fakt faktem, że ja akurat niestety no spadłem, aczkolwiek no teraz już mamy po prostu, przyjmujemy od stu milionów mocy, a tak to się idzie do altowni. No i teraz my rozdajemy tytuły, a raczej Goff. Goff to jest akurat nasz lider, jest mega tutaj fajny, więc wszystko tutaj wygląda spoko. No i fan, fajną sprawą jest też to, że można sobie zmienić awatar na swój. Na przykład jakieś zdjęcie. Możemy albo użyć obrazka Lorda, albo na przykład użyć w tym momencie sobie obrazka jakiegoś wczytanego. Ja mam tutaj Vegetę S S J God, jak sami możecie zauważyć. Jest to mega fajne. I teraz coś czuję, że przy kolejnej tutaj właśnie walce i potyczce będziemy tutaj nie dosyć, że próbowali podbić Królewską Przystań, czyli tylko tu, gdzie są piątki, czyli tak jak wiecie dobrze bazę, to jeszcze dodatkowo coś mam takie przeczucie, że będziemy próbowali tutaj podbijać może jeszcze inne forty dodatkowo. O, tak wygląda sobie Królewska Przystań. Jak widzicie, czyli miasto, które Daenerys sobie postanowiła spalić, bo jest pie-, mm, nie mogę tego powiedzieć, ale jest panem na H, a raczej była w serialu przynajmniej. I jeżeli chodzi o bohaterów, to wam już pokazuję, jak to wygląda, bo zobaczcie. To są bohaterowie tutaj darmowi, to jest bohater płatny, to są bohaterowie, którzy, których mamy z przepustki Westeros, czyli na przykład O'Brien tutaj, Mengo jest z czegoś w rodzaju Dragon Areny, tylko że tu Dragon Arena co drugi dzień. To jest też z przepustki. Sek jest bohaterem płatnym, dlatego mam go tylko na zielono. Tyrion to jest akurat bohater, który daje dużą premię podbadania, największą ze wszystkich bohaterów, aczkolwiek niestety no przyznać tutaj trzeba, że ciężko się zdobywa jego medale i Hektora mi się udało z wydarzeń zdobyć. No i tutaj mamy płatnych bohaterów, znaczy Simona ogólnie, oj wybaczcie, Simona ogólnie, jak widzicie co on ma.
Zaraz Wam pokażę. Atak całkowity wzrasta, zmniejszenie ataku oblężenia o pięćdziesiąt procent, maksymalna obrona oddziały i to jest właśnie fajne. Tyle, że jego się też właśnie z A C zdobywa, ale on kosztuje, no trochę, trochę tych punktów kosztuje więcej niż Mengo, którego Wam wcześniej pokazywałem, czyli ten bohater, który jest typowo pod kawalerię. No niestety taki jest właśnie tutaj minus. Cała reszta jest płatna. Najdroższa jest oczywiście Danka, Cersei oraz Jon Snow tutaj. Natomiast przyszło ostatnio kilku bohaterów, czyli mm, wiadomo tutaj Enzo doszedł, który jest mocny pod kaw, ale w zamian za to dali właśnie Hektora, który mm, ma umiejętności takie, że e, redukuje zdrowie wrogiej kawalerii i daje dodatkowo atak włócznika, a włócznicy kontrują kawalerię, więc to jest całkiem spoko. Mamy sobie też Arię i w ogóle jestem zadowolony, że wbiłem w końcu sześćdziesiąty level, bo długo na to czekałem. Dlatego też wydaje mi się, że i ogólnie rzecz biorąc tu jest naprawdę tak olbrzymia ilość eventów, e, które się pojawiają od tak znienacka, że to jest nieporozumienie. Dlatego też moim zdaniem no to jest naprawdę fajne. O, na przykład jeżeli chodzi o posiadane skórki, to mam, już Wam pokazuję, czyli ile przepustek Westeros, każda kosztuje tu w tym momencie czterdzieści złotych. Ok, no to mam tak, raz, dwa, jak widzicie cztery, tutaj pięć, sześć, siedem. Ok, więc czyli siedem razy tutaj i y, ogólnie nagrody są naprawdę też spoko, poza tymi skórkami oczywiście i rzeczy możemy, które możemy sobie kupić w sklepie, czyli medal na przykład Bareta, którego nie możemy tutaj wydropić w żaden inny sposób, aniżeli właśnie kupując sobie te skóreczki. No i to jest fajne. To mi się bardzo podoba. Więc ogólnie dziwadełka, jak sami tutaj widzicie, moi kochani, moi drodzy, no dlatego właśnie lubię tę grę. To jest właśnie powód i no cóż, zapraszam Was w każdym razie do wypróbowania. Na Steamie można ją ściągnąć oraz G T A Arcade. Nie, nie dostaję za to żadnych tutaj y, fantów y, za to, że to polecam, ale po prostu obiecałem, że nagram film e, tutaj y, i ten film również właśnie nagrywam zgodnie z obietnicą dla pewnego widza. Więc mam nadzieję, że Wam się ogólna grafika też podoba, bo grafika naprawdę spoko. Na początku bardzo nieintuicyjne się to wydaje, ale później w rzeczywistości wchodzimy, wiemy co się dzieje, co gdzie i jak. Myślę, że około pięćdziesięciu dni takiego grania codziennego i już mniej więcej łapiecie. Tutaj zazwyczaj też jest Discord na właśnie A C, gdzie wchodzi mnóstwo osób i są wydawane tam polecenia, co się podbija. Jeżeli będzie przynajmniej dziesięć lajków pod tym filmem, To w tym momencie zrobię odcinek z A C, ale będzie on pocięty i będę po prostu mówił, na czym to dokładnie polega. Więc to by było na tyle, to był Thalas, trzymajcie się, dziwadełka, na razie i cześć!